No odśnieżanie to było najlepsze. Yy, proszę Państwa, no niestety taka prawda. Yy, na, na pół metra do... Yy, pół metra, no może nawet więcej niż pół metra. Chciałem do pracy pójść, pięknej. Mówię, odśnieżanie to moja pasja. Śniegu. Później piaskiem sru, żeby się nikt nie, nie pośliznął, łba nie rozbił. Ja tam mam te, te ręciny, parę groszy, to tam wiesz, z tego się utrzymuję. Chałupa jak widać obskurna, no bo to z pięć lat niemalowane. Kobieta uciekła, znaczy odeszła sama. Sam zostałem, no nie? Przychodzi od czasu na dzunga dzunga. Pytam się wójta, mówi, no i co wójcie? No pi, pi, pięć dni zostałem, no i to, no to co? Stówka dniówka. Mówię, ja myślałem, że mówię, będzie z pięć tysięcy, mówię, a to gówno, gówno warte. To mówię, więcej wy wymielić ta roboty, jak ja się odsiedziałem.
Hmm.
<laughs> Beata to odeszła, jak Józef poszedł, jak Józef poszedł y, do, do ciurmy, no to było dwa tysiące jedenasty. Nie, dwunasty. Tak, dwunasty. Nie, trzynasty. O, trzynasty. trzynasty, dwa tysiące trzynasty, a na początku piętnastego wylazł. Do tej pory siedzę sobie, o, tam się nie wpierdala, bo mum, mum, mum kurczoka kawałek, kurwa, o. <laughs> Mogę wam pokazać, żeby se łopierdolić, o, jak widzi ta.
Aby nie jedz.
O, mm, no, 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 miadzio.
A pierwszy raz kiedy do kryminału poszedłeś?
Pierwszy rok to ja miałem osiemdziesiąty szósty rok. O, to miałem za pobicie. No to było tak, że Józef miał rzekomo od motoroweru te świeca, no nie? A to było główna prawda. O, ja mam takie kości, że u mnie kości to wystają, widać.
Hmm.
O. Józef go kurwa oprawił, to powiedzieli, że miałem świecę od, od motoru i to było w szkole. Taką pizdę wyjebał, że kurwa nie wiedzieli, co z nim zrobić.
To ile dostałeś za to?
Rok na ileś tam w zawiasach wtedy, ale to było osiemdziesiąty lat, siedem, osiemdziesiąty szósty rok, to prokomunistyczne kurwa czasy były. No i chuj. Potem kurwa się dawiło, no znowu pobicie. No to uwalił, że kurwa tam gościa w Warszawie. Dwa lata dostał grzech, znowu w zawiasach. No to jakoś się udało. Ale trzecim razem dostałem półtora roku. Znowu pobicie. Podeszłem od razu, zajebałem zuba i z pięściocha. Karetkę zadzwonił. Po karetkę zadzwonił grzech. A durna pała. Jo. Bo kurwa po co karetka? A te kurwa na psy zadzwoniły. Ja jeszcze i tak powiedział, że pobiły go kurwa to co jak i wyszło, że ja go ubiłem. I dostał pół, półtora roku kurwa i odsiedziałem rok niecały. Puściły mnie na warunkowe. No i dobra, to na tym się skończyło. A jeszcze lepiej to było w wojsku, żeśmy poszli kurwa na, na lewiznę. Strażnikowi kurwa pół litra wódki z kałachem, co stał na, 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 na bramie, znaczy na bramie, na, na siatce stał tam, wiesz, jak teren kurwa, na budce, jak to się mówi.
No i Mostów mówię, Sławek, kurwa, flaszkę, kurwa, my idziemy na lewiznę. No i tam, a to ludzie, ludzie takie były dobre, że a to i kuraka, i, i tam flaszkę, i tam, tam jedzenie, wiesz, wszystko, uchrali się, kurwa, my tam parę groszy zostawiliśmy, nie, nie to, że za darmo. Wracamy z powrotem z kapralem, nie, z, starszy kapral, oj, przepraszam, plutonowy, cztery, cztery belki, no to już jest, wiesz, o, oficja, no nie, jak to się mówi po naszemu. Ten się wpierdolił do stawu, ja mówię, Jasiu, gdzie jesteś? Jasia nie ma. A ja kurwa do jednostki na piechotę bieg, biegusiem. I sygnał kurwa, całą jednostkę obudziłem. Całą jednostkę pięćdziesiąt cztery trzydzieści cztery rów koło Myśliborza. Obudziłem. Zabiłem wszystkich na, na, na nogi. Z takim właśnie sygnałem, jak, jak pokazałem. Mówię, kurwa, co tu robić? Ja, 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 Jasiu się topi, kurwa. Psy, nie psy, wiesz, patrolowe, tropiące. Kurwa, ze cztery psy. I dawaj koło tego stawu, kurwa, to trzy kilometry od, od jednostki. I dawaj to, kurwa. I jeszcze nogę wy, rozjebałem, miałem, bo się wywaliłem piechotę, jak, jak żebym biegł do jednostki. No i dobra, no, wszyscy kurwa lecą samochodami, gazikami, kurwa, tam łazy, nie łazy, bo tam też ten, ja, ja w łączności wtedy byłem. Plutonowy się kurwa topi, a on sobie wyszedł kurwa drugim, drugą stroną stawu. Ja skoczyłem do wody jeszcze na początku, próbowałem go ratować, ale woda po, po szyję z brzegu. Pakowałem się, mówię, do, do tej wody, mówię, po szyję, od razu z brzegu. Tam, tam nie było, że, że jakaś tam mała, mała jakaś tam, małe wyjście czy coś, kurwa. No nie. Weszłeś od razu po szyję. Mówię, o kurwa, jakoś tam, wiesz, powoli się wy, wygramoliłem z tej wody. Do jednostki i obudziłem to wszystko, całą jednostkę. O dowódcy już nie mówię, kurwa. I, i się na tym skończyło. Wszystkich obudziłem. No jego znaleźli, a z drugiej strony, kurwa, stawu, cały w zaroślach, kurwa, mule. Jakim cudem on wyszedł, nie wiem, nie wiem. Dostałem dziesięć P P K, trzynaście ZOMZ-u. ZOMZ to jest zakaz opuszczania jednostki, P P K to jest praca poza kolejnością, miotła, szufla, łopata. I na tym się skończyło. No i pięk, piękne życie. Później się musiałem okopać sam w korzeniach. I taka była moja kariera wojska. No tam dwa lata to mi fa-, fajnie minęło szybko, bo a to któregoś tam zawsze z piąchy zajebałem, a to z łba, a to parę groszy mu się skumnęło, <laughs> jak była sala pusta. I takie życie jak, jak na psicie, no.